Witam na Tarot Esme i zapraszam na czytanie dla koziorożców na październik 2019 roku. Zapraszam również do obejrzenia tego filmika osoby, które mają księżyc w koziorożcu lub ascendent. Jak to obliczyć? Jest link w opisie filmu. Zapraszam. Ok, to jest oczywiście czytanie ogólne, więc nie ze wszystkimi będzie synchronizować. Bierzcie to, co będzie z Wami synchronizować, a to, co nie, zostawcie. Ok. Zobaczmy, z jakimi energiami będzie mieć do czynienia <clears throat> koziorożec w październiku 2019 roku. Proszę o czytanie dla koziorożca na październik 2019 roku, zgodnie z jego najwyższym dobrem. Zobaczmy. Koziorożec. Gdzie mamy tutaj koziorożca? Co od koziorożca będzie odchodzić? Co będzie do niego przychodzić, nadchodzić? Co będzie pomagać koziorożcowi? Co będzie przeszkadzać? Wpływy zewnętrzne, wpływy ukryte, oczekiwania i obawy, rezultat albo rada. Ok, zobaczmy. Zobaczmy tu. Ja sobie tylko troszeczkę ułożę. Ok, z przełożenia. As buław, no super. Nie jest to ziemska energia, jak najbardziej ognista, ale widać, że koziorożce będą miały dużo wigoru w tym miesiącu, dużo energii. Mogą być też zapalczywe w działaniach. <laughs> Jest to, no, to jest taki zew, to jest też potencja wspaniała u panów koziorożców, jak najbardziej, jeśli można tak mówić. Dobrze, zobaczmy w kontekście całego czytania, jak to będzie wyglądało.
Koziorożec. Karta diabła. No jak najbardziej. <laughs> Może to być no, dla wielu osób <laughs> miesiąc związany właśnie z odkrywaniem swojej seksualności albo z różnymi wielkimi namiętnościami. Może też tak być, że koziorożec będzie kogoś kusił na pokuszenie, że ta energia jakiegoś takiego przyciągania, atrakcyjności będzie koziorożcowi towarzyszyła w tym miesiącu. No zobaczymy w kontekście innych kart. Co odchodzi? No tak, przeciążenie odchodzi, zmęczenie, zbyt dużo być może we wrześniu koziorożec dźwigał i teraz te nowe siły, nowe rozdanie, dziesiątka kończy całość sekwencji blotek buław, a as rozpoczyna, czyli kolejne pokłady energii, a tu odchodzi już to zmęczenie, odchodzi już to przeciążenie, być może jakieś obowiązki, których było za dużo, być może jakieś sytuacje, działania, które koziorożce przytłoczyły. Co nadchodzi? Karta kapłanki. No proszę. No to jest karta tajemnicy, karta zgłębiania wiedzy, karta też przyjaźni. Może nie jeden pan koziorożec pozna panią, którą poczuje bardzo blisko, jako taką bratnią duszę. To będzie taka, jak to mówią, zagwozdka, <laughs> bo to będzie osoba tajemnicza, ale przy okazji mądra i no, ta tajemniczość może być bardzo zachęcająca. Oczywiście analogicznie to może być u kobiet, że panie poznają kobietę w takim, Boże, mężczyznę tego typu, tajemniczego, mądrego. Może to być ktoś też rozwijający się duchowo. Ktoś, kto do tej pory stronił od związków albo zgłębiał jakąś wiedzę. No a w koziorożcu <laughs> będzie buzowało, więc może być bardzo ciekawie. Podokładamy karty na koniec, zobaczymy, jak to wygląda. Co nam będzie pomagać? No tutaj mamy dziesiątkę mieczy. W dziesiątce mieczy mamy sytuację, gdy ktoś tutaj widać, ta kobieta jest przybita już po prostu Poddała się. Ale to jest miejsce, w którym pozycja karty, co nam pomaga. Ja myślę, że to, co się przeżyło, to, co było już na nas za ciężkie, to też jest dziesiątka, tak jak tu, przy tej dziesiątce buław. Więc to pewne rzeczy muszą odejść. Trzeba za sobą zostawić coś, żeby pójść dalej. Więc też to, co już na przykład robiliśmy z takiej rutyny, co już było takie przeżyte, to mogą być też sprawy oczywiście w pracy jakieś, to mogą być związki. No wiadomo, też czytanie ogólne, więc dla każdego tutaj co innego ta karta będzie oznaczała. W każdym razie coś, co już tak jak taki rozklekotany mechanizm się krążyło i już nic nam nie dawało, to trzeba zostawić. Trzeba pójść dalej. Teraz tak, co będzie nam przeszkadzać? Paź mieczy. No takie zachowania koziorożce mogą mieć taką chęć, ja to mówię czasem też <laughs> po prostu focha na przykład strzelać albo kogoś zranić słowem, być sarkastycznym. Takich rzeczy nie. To wam w tym miesiącu nie pomoże. Nie pomogą też różnego rodzaju gierki, inteligentne gierki. Na nikogo to nie zadziała. To musi być... Tutaj w tym miesiącu musi iść po prostu ogień. Musi iść prawda. Prawda taka idąca z działania. Nie jakieś przekombinowania. <clears throat> Przepraszam bardzo, ale robię któreś z kolei czytanie i chyba mi głos wysiada. <clears throat> Okej, co mamy dalej? Wpływy zewnętrzne. We wpływach zewnętrznych mamy siódemkę denarów. Jest to karta mówiąca o tym, że trzeba troszeczkę poczekać. Sytuacja już jest rozwinięta, tak jak tutaj. Kobieta posiała i chciałaby już zbierać, ale jeszcze te denary nie są dojrzałe. Jeszcze tutaj muszą te owoce na tym drzewie po prostu dojrzeć. Na razie koszyk jest pusty, więc jeżeli brać pod uwagę wpływy zewnętrzne, to mogą się pojawiać sytuacje, w które nie do końca będziemy mogli wejść, bo będą jeszcze tak jakby niegotowe. Jakby to analogicznie, na przykład ktoś powie, że mogę cię zatrudnić, ale musisz poczekać, bo jeszcze nie mamy etatów, albo etat będzie się zwalniał na przykład za miesiąc albo za jakiś czas. Też to może być związane z konkretną osobą, bo to są wpływy zewnętrzne, wiesz, to może być personalne, więc też możemy brać pod uwagę, że jakaś osoba może nie być do końca gotowa na nasze takie popędliwe działania.
Dobrze, zobaczmy dalej wpływy ukryte. We wpływy ukryte czwórka denarów. No, myślę, że może to być tak, że sytuacje takie z drugiego tła, potrzebne, które tworzą takie działania, tak jak tutaj na tej karcie, no wiadomo, tu dziewczyna zbiera te denary i chce je ukryć daleko od miasta. Ona wcale nie chce się z nikim dzielić, więc biorąc pod uwagę sytuację na przykład, jakich się nie spodziewa zupełnie koziorożec, to może być tak, że on będzie chciał dać wiele, a ktoś no, raczej będzie mało wylewny. To by się zgadzało też tutaj z tymi wpływami zewnętrznymi, że ktoś może nie być gotowy, ktoś może chcieć trzymać swoje status quo i nie iść dalej. No, trudno będzie koziorożcowi, bo przy tej karcie diabła będzie miał wielkie takie parcie na to, żeby iść do przodu. No, oczekiwania, no oczywiście w oczekiwaniach cesarzowa. Wspaniała jest tutaj w tej talii, w Telemie ta cesarzowa, naprawdę przepiękna jest, aż błyszczy. W oczekiwaniach, no cesarzowa w oczekiwaniach, no to po prostu wiadomo, no, koziorożec chce pełnego szczęścia. Chce to szczęście dawać i chce być szczęśliwy, chce no również jeśli chodzi o dobra materialne, opanowanie nad swoim życiem, otwartość. Także no tutaj wiadomo, w tych oczekiwaniach, to jest sama prawda w tych oczekiwaniach i sam dobrobyt. Oby się spełniło. Zobaczmy tutaj ten rezultat. W rezultacie paź denarów, czyli jakiś nowy początek. Uda się, tak. Trzeba będzie troszeczkę poczekać, ale myślę, że pod koniec miesiąca, w ostatnim tygodniu miesiąca powinno już być jakiś początek, już jakieś sytuacje, czy na przykład zawodowe, czy sytuacje międzyludzkie, już powinny być łatwiej takie zawiązywalne. I no, dla niektórych osób to mogą też być sprawy związane, no tutaj akurat, no bo często paź denarów pokazuje po prostu dziecko, więc może też to oznaczać, ale raczej nie, raczej widzę tutaj jak w rezultacie jako to, że że ten paź denarów mówi o tym, że koziorożce rozpoczną coś nowego, że wejdą na przykład w nowe związki, czy w nowe sytuacje zawodowe, czy jakieś towarzyskie. Będzie jakiś początek, dobry początek. A jeżeli by tą kartę traktować jako radę, to powiedziałabym, idź po prostu tak systematycznie, bo to jest też, no to też jest wasza energia, bo to jest karta ziemska. Więc jeżeli naprawdę czegoś chcesz, to odczekaj swoje, a się doczekasz. Także małymi krokami, ale do przodu. Dobrze, i zobaczmy teraz, podokładamy karty. Do karty diabła bym dołożyła, bo ciekawa jestem, cóż to z czym spowodowana jest taka energia, z jakiego powodu to taka postawa u koziorożca. Zresztą to jest jego <laughs> karta, karta koziorożca. Król denarów, no tak. Więc to może być rzeczywiście bardzo personalna karta. Bardzo personalnie tutaj, no pełna moc i a tutaj trzeba będzie czekać, no to może być trudne, <laughs> dlatego tutaj w tym, co pomaga, jest to właśnie porzucenie tych starych nawyków. Tutaj trzeba będzie tego diabełka troszeczkę te różki mu <laughs> upiłować, wyłagodzić, żeby był bardziej taki osadzony. Kapłankę zobaczmy. Myślę, że w tym diable to też jest ten król denarów tutaj może mówić o tym, że wy jako koziorożce też będziecie mieli taką potrzebę przebicia gdzieś, wywarcia wpływu na innych osobach. Być może tutaj ta kapłanka, która pojawiła się w przyszłości, może być wielkim wyzwaniem dla was.
No i ta konieczność czekania to może być bardzo no takie właśnie deprymujące troszkę, bo tutaj będzie już takie ciśnienie. Tutaj w tym asie buław to jest takie parcie na to, żeby sprawy szły do przodu, a wszystko dookoła mówi, że trzeba będzie poczekać. To będzie no, tak jakby ktoś brał was na przeczekanie i no, z takiego tutaj karty diabła troszeczkę uziemienie na tego króla denarów. Tak jak tutaj <laughs> ja mówiłam, upiłowanie różków, ale to może być po prostu takie uspokojenie, uziemienie. Zobaczmy tą kapłankę. Pięknie. Dziesiątka kielichów, więc jest tutaj duża szansa na to, że jeśli chodzi o związki na przykład, to może z tego być bardzo fajny związek. No, ale też tutaj trzeba będzie powściągnąć takie <laughs> swoje wewnętrzne ciśnienie, żeby przełamywać, forsować etapy w relacji. I jeśli miałaby to nie być relacja, jeśli chodziłoby tutaj na przykład o naukę, o szkołę, czy studia, czy coś, zgłębianie wiedzy, bo kapłanka jest też oznaką właśnie zgłębiania wiedzy, mądrości. Więc ta dziesiątka kielichów też mówi o tym, że jest tutaj bardzo duża szansa na takie bardzo harmonijne i owocne spełnienie, jeśli właśnie nie będzie się przeskakiwało tych etapów. Sprawy zawodowe tak samo. Najpierw wszystkiego się dowiedzieć w kapłance, tutaj odkryć te tajemnice, a dopiero potem może być sukces. Dopiero potem może to wszystko pójść do przodu. I ten nowy początek wtedy nastąpi. Okej. Zobaczmy ten rezultat. Paź denarów. Co stoi za paziem denarów? Dwójka denarów. No tak, trzeba będzie, no to właśnie to jest cały czas, to jest też bardzo fajnie ta karta potwierdza tą energię tego pazia, bo mówi o tym, że trzeba sprawy utrzymywać w tej równowadze, na spokojnie. On też tutaj mocno stoi na nogach.
On mocno stoi na nogach, więc potrzebne mu będzie utrzymywanie, tak jak ten, on trzyma tutaj tego denara, a tu jest żongler, który żongluje tymi dwoma denarami, utrzymuje je ciągle w ruchu, więc tak samo tą sytuację też trzeba będzie utrzymywać w ruchu, nie robić jakichś niepotrzebnych, niczego nie blokować. Jeżeli będzie trzeba przeczekać, to w tym czasie inne sprawy nadganiać, żeby móc pójść do przodu. Jest tutaj duży, jest progres, jest pójście do przodu. Może nie wszystkie, może nie będzie to takie spektakularne, jakby Koziorożec sobie życzył. Tak patrząc tutaj na ten sygnifikator, prawda? Może to nie będzie to szło tak płynnie, jakby on chciał. Ale są duże szanse na zasianie czegoś, co będzie w przyszłości bardzo korzystne. W każdym razie nie traćcie tych sił witalnych, niech was to nie przyblokuje, bo ten as buław, on tutaj cały czas będzie was zasilał. No i też nie bądźcie tacy właśnie zniecierpliwieni. Tu ten paź mieczy tutaj ostrzega przed właśnie takim zniecierpliwieniem, pyszałkowatością, przed jakimiś nieprzemyślanymi słowami. Tutaj trzeba wszystko harmonizować. No, to będzie trudny <laughs> miesiąc, znaczy trudny pod tym względem, że wiele rzeczy trzeba będzie okiełznać, utrzymać w tej równowadze właśnie, żeby spełnić te marzenia, żeby osiągnąć to szczęście albo zdobyć taką właśnie kobietę lub partnera. Okej. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Życzę wszystkim koziorożcom wspaniałego października. Niech się spełni to, co dobre. Jeśli Wam się czytanie podobało, zapraszam do subskrypcji, do polubienia filmiku. Będzie mi bardzo miło. I zapraszam na kolejne czytania. Do usłyszenia.